Trzeciego kwietnia do Raciborza przyjechali najmłodsi z trzech ostrawskich przedszkoli. Było to możliwe dzięki współpracy placówek z raciborskim przedszkolem numer dwadzieścia trzy. Lotem przez techniczny świat to tytuł projektu realizowanego przez przedszkole numer dwadzieścia trzy w Raciborzu. Placówka zlokalizowana przy ulicy Mysłowickiej współpracuje z kolejnymi czeskimi partnerami.
To jest całkiem nowy projekt z nowymi dziećmi, z nowymi przedszkolami i z nowym miastem w Czechach. Zawsze mieliśmy projekty i dalej kontynuujemy z Opawą, Małymi Hošticami. Natomiast teraz zaczęliśmy całkiem nowy projekt z trzema aż przedszkolami czeskimi e, z Ostrawy.
Wspólnie panie dyrektorki i nauczyciele obu przedszkoli czy instytucji, które uczestniczą w tym projekcie, napisały projekt finansowany ze środków europejskich, także zewnętrzne pieniądze. I dzisiaj odwiedzili nas Czesi w naszej raciborskiej strefie odkrywania wyobraźni i aktywności.
Trzy razy będziemy je, jechali do Ostrawy, do naszych czeskich przedszkoli, ponieważ przedszkoli, przedszkola są trzy. My jesteśmy tylko <laughs> przedszkolem numer dwadzieścia trzy. W związku z tym u nas są dzisiaj, gościmy w Sowie i gościmy w szkole numer osiemnaście. Serdecznie dziękujemy pani dyrektor Agnieszce i panu dyrektorowi Mariuszowi. To, Mariuszowi. To są nasi tacy wspaniali przyjaciele, którzy zawsze udostępniają nam salę, a także ludzi do przeprowadzania różnych warsztatów.
W tych ostatnich pomogli także przedstawiciele Arboretum Bramy Morawskiej. Dzieci pod okiem Elżbiety Skrzymowskiej wykonały magnesy z botanicznymi akcentami. Wymiana najmłodszych to jednak nie jedyny walor projektu. Także nauczyciele intensywnie współpracują i wymieniają swoje doświadczenia.
W ramach projektu mamy pięć działań. Jedno z nich już się odbyło, to było szkolenie wyjazdowe dla nauczycieli polskich i czeskich. W Ostrawie byliśmy dwa dni, sobotę i niedzielę, to były bardzo e, pracownicze dni. Mieliśmy workshopy, czyli tak zwane techniczne działania e, i mieliśmy zwiedzanie Witkowic.
My budeme mít takový podobný přístup k dětem, ale určitě máte jiné pomůcky, jiné technické vymoženosti nebo technické pomůcky technické, které třeba my neznáme v Česku a můžeme si je přivést k nám a v rámci projektu si je třeba i pořídit.
Niestety musimy przyznać, że bardzo idą w technikę, bardziej niż my. My staramy się chronić dzieci przed internetem, przed laptopami, przed wszystkim tym, co ma baterię i prąd. Natomiast czescy przyjaciele już używają tego właśnie w przedszkolu i tego się uczymy.
Nauczyciele będą mieli także kolejne techniczne szkolenie z pióra trzy D, które można zakupić w Polsce i daje nowe możliwości w edukacji przedszkolnej.